Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na stacji Maczki w Sosnowcu. To druga po Strzemieszycach stacja kolejowa, która wróciła na pasażerską mapę kolejową Polski. Mamy tutaj od 31 sierpnia pociąg S34 Kolei Śląskich z Częstochowy do Krakowa i z Krakowa do Częstochowy. I właśnie na tej stacji pociąg też się zatrzymuje. Pasażerowie już z pociągu korzystają. Rozmawiałem tutaj z panem z ochrony, no to potwierdził, że na pociągi przychodzą ludzie i jadą w kierunku Krakowa czy Częstochowy. Nie ma tutaj co prawda pociągu do Katowic, tak jak to jest w Dąbrowie Górniczej Południowej w Strzemieszycach, bo tamten pociąg S1 z Ząbkowic do Gliwic jedzie przez Sosnowiec Południowy, czyli przed stacją Maczki skręca. No ale czy jakieś inne oferty pociągów się w Maczkach pojawią, no to będzie wszystko zależało od mieszkańców, którzy będą z tej stacji korzystać, z tego przystanku. Stacja jest wysprzątana ładnie, usunięto część z takiego starodrzewa. Krzaczory, jak tu byłem ostatnim razem, to trudno się tu było poruszać. Zresztą problem był też z zejściem na perony, ponieważ schody od kładki były zepsute. Teraz widzę, że już tam położono nowe deski, także można sobie elegancko zejść na peron. Peron jest długi. Sam budynek dworcowy też jest potężny. Niestety budynek dworcowy na razie nie będzie w jakikolwiek sposób zagospodarowany. PKP czeka na oferty najemców. Jeden plus jest taki, że budynek dworca w Maczkach został w jakiś tam sposób zabezpieczony i odnowiona elewacja, i wymieniony dach, także nie niszczeje. No teraz tylko wszystko w rękach przede wszystkim miasta, które będzie tutaj współpracować z PKP, zobowiąże się do wynajmowania powierzchni magazynowej, powierzchni na tym dworcu. A dworzec jest naprawdę, naprawdę fajny, ładny, do tego wiadomo zabytkowy, jak wszystkie dworce na linii warszawsko-wiedeńskiej. Przydałby się tutaj taki remont i jakiekolwiek zorganizowanie, nawet jakiegoś tam małej poczekalni, a wszystko inne można by było gdzieś tam wynająć na potrzeby jakichś różnych firm. Kiedyś tutaj planowała otworzyć, skorzystać z tego budynku Politechnika Śląska, ale tam jakieś przepisy wewnętrzne nie pozwoliły jej wynajmować od PKP-u pomieszczeń w tym budynku, no i remont niestety przerwano na etapie tylko i wyłącznie jego zabezpieczenia. O samym pociągu do Krakowa nie będę się rozgadywał.
Ponieważ <laughs> zrobiłem to w poprzednim filmie wystarczająco długo, dlatego serdecznie Państwa zapraszam na film Sosnowca Maczki. Powinny przejechać tutaj pociągi Intercity jadące do Krakowa i z Krakowa. No i oczywiście spróbujemy nagrać jakiś pociąg S34, który będzie jechał do Krakowa, a potem z powrotem do Częstochowy. Także serdecznie Państwa zapraszam na film ze stacji Sosnowiec Maczki.